Siema, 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 moi drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku gramy z FNAF Worlda. Tak, wiem, odcinek czwarty miał lecieć jutro, ale pierwsze nudzi mi się, a po drugie kolega chciał, bo chce mu się oglądać moje filmy, to postanowiłem, że nagram nowy. Zrobię mu przyjemność, no i może już wam. Slot trzeci, oczywiście continue, my kontynuujemy dalej to. I musimy sobie dalej zrobić nowy skład. Czy my chcemy porzucić Bonniego, aby był? No bo na pewno w Toy Chiki potrzebujemy, bo ona nas leczy. Czy my chcemy porzucać tej Bonniego i brać Phantom Chikę? No ona jest mocna z drugiej strony. Dobra, nie. Don. Phantom Mangle. Niestety ostatnio nie udało nam się do końca pokonać animatronów. My mieliśmy chyba w tym odcinku wejść do tej kopalni, tylko tak nie za bardzo wiem, co my mieliśmy tu znaleźć. Więc... Aha, od razu nie. Ja z nimi sobie nie dam rady, to jest pewne, niestety. Więc będziemy musieli uciekać w razie czego. Dobrze, że jest taka opcja wprowadzona. Tylko co my musimy tu znaleźć? Dobra, idziemy dalej. Aha, dobra. Aha, bo mamy mapę przecież, widzowie. Tylko my musimy znaleźć jakiś zegar. A gdybym jeszcze wiedział, gdzie on jest. Nie, dobra, tu jest wyjście, to tu nie. Tam też nie, bo tam już byliśmy. Ale nie, z wami nie walczę, koledzy. Wy jesteście za mocni. Uciekaj. O, challenge. Dobra, challenge zrobię. Bo to nam dodaje postać. Phantom Mangle. Bardzo. Dobra. Dobry ruch. No, kto zaatakuje? Niestety ona. Nie wiem, czemu to wybrałem, ale dobra. Bardzo. Cupcake'i, niech nas uleczy. Hak. Dobrze, dobrze. Jest okej, tylko że... Bardzo. Cupcake'i. Lecz, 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 lecz. Dobra, dobra. Hak. Pizza well. O nie, Foxy zaraz nie żyje. Foxy zaraz zginie.
Dobra, cupcake. Foxy'ego to uleczyło. Dobra. Niestety Foxy poległ, ale mamy jeszcze szansę to wygrać. Kometa cały czas uderza, więc cupcake'i. Dobra, uleczeni. Bounce. Uuu, Pizza Well. Nie mogę. Ten Toxic jest najgorszy. Bałwan. Nie zrobimy tego. Ale przecież my też mamy teraz. Balans jest, udało się. Bo my też mamy Toxic, bo Phantom Chica ma Toxic. Więc to nam się akurat fajnie udało. A my mamy jakieś nowe chipy? Nie, nie mamy, dobra. My musimy znaleźć tu zegar chyba, nie? Że ja nie wiem, gdzie on może być. Nie, my krążymy w kółko, to nie, nie. Nie, z wami się... Ja z wami nie walczę. Ja z wami nie... No nie ma szans, mordo, nie ma szans. Run. Nowy challenge. Marionetka, tego jeszcze nie miałem. Ja nie wiem, jak to pokonać. Ona coś jest zbyt spokojna. Ale chyba nie jest taka mocna, nie wiem. Bałwan. Cupcake'i, lecz, lecz, lecz. Dobra, jest mocna. Ona jest mocna. Żebyśmy tylko Chiki nie stracili. No i właśnie straciliśmy Chikę. Właśnie straciliśmy. Dobra, widzę, że marionetki nie pokonamy. Uciekać? Nie wiem, czy uciekać. Nie, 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 nie. Dobra, dobra, dobra. Co? W ostatnich sekundach. Marionetki nie da się pokonać. Przynajmniej z moim tym. A co tam jest? Ja tam nie mogę przejść. Jak tam przejść? Tab, może ja znajdę jakąś mapę. O kurde. Ale tu coś też jest. Dobra, wiem, gdzie idziemy. Widzę, wiem, gdzie musimy iść. Ja czekajcie, czekajcie. Ja teraz sobie coś przypomnę. Nie, dobra, spoko. Tab, dobrze, idziemy dobrze. Teraz tu w dół.
Oczywiście ten już nie żyje, Cupcake. Zaraz będą te oczy głupie. Ej, nie, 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 nie. Nie, lecz Chica, Chica, nie, nie rób mi tego. Nie rób mi tego. No ona się użyła na tą Phantom Chikę. Zostaw ją w spokoju. Chica, lecz. Chica letto. Dobra, ja to pierdzielę, ja biorę tych. Bonnie zginie. No nie. Będzie bardzo krytycznie, to się wycofujemy. Z marionetką się nie da. Dobra, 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 spokojnie. Jezu, ona jest za agresywna. Nie no, teraz to już jesteśmy kompletnie w dół. Nie, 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 nie. Ale Freddy nawet nie zadaje Phantom Freddy nie zadaje nawet obrażeń. Phantom Freddy jest bez sensu. Dobra, nie. Level drugi. Oni mają po level siódmy. Ona też ma level siódmy. A oni są słabi strasznie. Ona to w ogóle. Dobra, wymienimy ciebie za nią. To chyba będzie dobry pomysł. Tu idziemy. Musimy tam wyjść jeszcze raz, bo niestety marionetka nam drogę zagrodziła. Ron, nie chcę z wami się bić. Nie chcę, nie no koledzy. Tylko jak to się tam szło teraz? A dobra, my nie jesteśmy jakoś bardzo daleko od tego. To się szło tu. Nie.
Nie. To jest boss! To jest do cholery boss tego. Hak, dobra, dobra. Ej, a co jak nam się uda zabić? Chociaż wątpię. O, ja nie wiem, co to jest za super atak. Dobra, udało się ich uleczyć. Tak. Pizza well. Ważne. Nie możemy się już leczyć. Pizza well. Tak. Bałczem. Ma już mniej niż połowę. Jak się uda, to zostawicie suba i lajka. Dobra. Freddy nie żyje, ale Foxy jeszcze żyje, który ma haka. Który zadaje dość dużo, jak na jego standardy. Ale dobra, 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 dobra. Blond. Toxic uda się. Cupcake. Ten boss wcale nie jest taki ciężki, jak się okazuje. Gorszy jest chyba bałwan. W ogóle strażnicy są chyba ciężsi od bossa. O, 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 o. A mamy nowego chipa. Który to jest kometa? Bo ja nie chciałbym komety zdjąć. Quick start, par... Well. Nie wiem, który to jest. Pets. And speed. To na pewno. Chyba to wezmę. Bo to jest, wiecie co, to jest lepsze niż tamto, dlatego wolałbym. Ale my tu powinniśmy jakiś zegar znaleźć. Z nimi to w ogóle nie walczę, bo z nimi się nie opłaca. Uciekinier. Uciekinier. O dobra, mamy kometę, mamy kometę. Run! Please run! Dobra. Gdzie my możemy jeszcze się przejść? No tak naprawdę to... Tak naprawdę tutaj to... Chociaż... Nie no, my tutaj przejść nie możemy.
Ale możemy tam pójść. Musimy znaleźć zegar, ale ja nie potrzebuję z wami walczyć, bo ja was bardzo, ale to bardzo, bardzo nie lubię. O, challenge, challenge, co to jest? Withered Chica! A ja nie wiem, co to jest. Ja nie wiem, jakie ona ma mocne ataki. Bawem, dobra. Cupcake. Hack. Ona ma bardzo mocne ataki. Pizza well. Bawem. Pizza well. Hack, dobra. Ej, dobrze, dobrze. Z nią może się nie udać. Hack, dobra, jeszcze Bonnie jest, jeszcze Bonnie ma full HP. Jest! A co się udało? Mamy nowego animatronika do kolekcji, Withered Chica. Gdzie my mieliśmy iść? Aha, tu. Bo ja szukam zegara, wiecie? Ja nie wiem, czy tutaj takowy jest. No ale tak czy siak próbuję go znaleźć. Z wami nie walczę. Ja już się raz przekonałem. Z nimi to nawet fantomy sobie nie dały rady. I lepiej się w to nie angażować. Lepiej... Wiecie co. Tutaj też nic nie ma. Gdzie jestem? Jeszcze tam można iść sprawdzić, ale tam no raczej też nic nie ma. Można jeszcze przecież z tyłu iść tam, gdzie byłem. Aha, tu jest po prostu napis RIP. Tutaj był boss, tak? Tak, tutaj był boss, ale my go pokonaliśmy, to go nie ma. No to wychodzimy stąd. Bo widzę, że tutaj nie ma zegara. Zegar, wiecie gdzie będzie chyba? Ja wiem, gdzie będzie zegar. Zegar. Chociaż czekajcie, bo znalazłem jakąś drogę, czekajcie. Jeszcze nie wychodzimy. Żebym na początku się od nich uciekł, bo ja po prostu mógłbym zawalczyć, ale nie chcę, bo wiem, że to mi nie wyjdzie, bo oni mają tyle HP czy gold minę. Tych zwykłych jeszcze dałbym radę, ale... Nie, to nie jest ta droga. Nie, nie, to nie jest to. A Boże, cały czas tylko oni.
Coś jest, ale ja tam nie mogę wejść niestety. Dobra, no to wychodzimy stąd. Tutaj nie ma nic w takim razie. Tu jest tylko ten napis RIP. Nie no, słuchajcie, tu nic nie ma. Wychodzimy. No przed wyjściem, ja chcę stąd wyjść, chłopaki, zostawcie mnie. O, ale challenge, dobra, to challenge. O nie. Phantom Foxy. Jumpscare'a mamy. Najgorzej. Shit. Długi jest ten jumpscare od fantomów, bardzo długi. Dobra, na szczęście mamy cupcake'i, leczymy się. Pizza well. Hack. Jumpscare znowu. I tak go mogłem zaatakować. Coś się zbagowało, ale to dobrze. Oj, na szczęście, dobra, Toxic Bite i wracamy do nich. O kurde. Niedobrze. Nie, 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 jumpscare znowu, ale on spamuje tymi jumpscarami, to jest bez sensu. On spamuje tymi jumpscarami, to nie ma sensu, jak on tak będzie spamował. No i znowu jumpscare będzie zaraz. Jak on tym spamuje? O, jest, udało się. Mamy Phantom Foxy'ego. Zarąbiście, mamy Phantom Foxy'ego. On jest mega dobry akurat. Dobra, wychodzimy stąd. Ej, tam jest skrzynka. Wiecie co, ja tam pójdę, bo tam jest... Nie! Nie lubię was. Wypinkalaj. Proszę, mogę tam dojść, bo tam jest fajna rzecz. Ja tam chyba nie mogę, wiecie? Ja tam chyba nie mogę. A tam jest skrzyneczka. Widzicie, tam jest skrzyneczka. Dobra, chyba musimy się w takim razie zapuścić tutaj, w ten teren. I najprawdopodobniej będziemy musieli pokonać... Zawalczmy z nimi, bo chyba już teraz damy radę. Dobra, ale wiecie co, przed tym jak będziemy walczyć z panem Bałwanem, przygotujmy się. Możemy sobie coś dokupić jeszcze. Właśnie od tej tutaj typiary, tylko ja bym chciał najpierw zebrać tą skrzyneczkę. No. Nie tak to potrzebowałem.
Co oni są tacy mocni? Aha, bo ich jest kilku, no tak. Dobra, ale teraz musimy zawalczyć z panem Bałwankiem. Tylko najpierw chciałbym kupić tutaj coś od tej typiarki. Czy możemy to zrobić? Możemy, ale ona ma mini Reapera. To są dość drogie zabawki, koleżanko. Dlatego wiesz co? O! Przeniesiemy się tutaj i kupimy. Co tutaj można od ciebie kupić? Titanium za 9000. 250, ale czy my to chcemy? Jak coś, to bym kupywał je do tego titanium, bo to się może przydać. Endo upgrade, ale nie, na razie nie chcemy. Sorry. Funtime Foxy? Przecież to jest FNAF World, tutaj jeszcze nie ma mowy o Funtime Foxy. Ci słabi przeciwnicy już nie mają do nas podjazdu. A czy ja mogę tutaj znowu wejść, czy nie? Mogę. Ej, właśnie, czy ty masz nam coś nowego do powiedzenia? Chyba nie. Nie ma nic ciekawego nam chyba do powiedzenia. Albo ja coś pominąłem. Możecie napisać w komentarzach. Ja lubię czytać komentarze pod moimi filmami, więc wiecie, ja się nie obrażę. Do widzenia panom. Patrz, ale jestem normalnie, przecież do ciebie miałem zaglądać. Tak, ja chcę to. Dzięki. Mamy nową rzecz.
Aha, możemy tutaj... Wiecie, co możemy? Musimy dropa. To jest taka gra i musimy chyba tutaj 5 razy wygrać i dostaniemy chyba wtedy achievement. Ale nie możemy trafić na ryby. To jest dość trudne, jeżeli chodzi o minigry. Mamy jeszcze na to ograniczoną ilość czasu. O, udało się. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Ale chyba zostałem... Tak, dostałem 100 coinów za to. Dobra, ale teraz już nie przedłużajmy. I chodźmy pokonać pana bałwanka. Jeszcze save'nę sobie, wiecie? Save'nę. Wiesz co? Nie, nie chcę. Chociaż mini... Nie, dobra, nie. I tak kupiliśmy najmocniejszego tamtego. Za 150, dobra. Mamy... O! Mamy go tutaj. I co on robi? Nic? O nie, robi coś, strzela jakimiś. Dobra. Wezmę sobie te tokeny i idę tutaj, bo tutaj jest pan bałwan. Czy my damy radę go pokonać? No z łatwością powinniśmy dać radę przynajmniej. My pokonaliśmy, daliśmy radę pokonać tego bossa, wiecie czego. O, chociaż dobra, bo on ma ten super atak w końcu. Ale on ma już ponad połowę HP. Jeszcze cupcake'iem się uleczymy. Nie no, damy radę, damy radę, bez problemu. Pan bałwanek nie ma do nas podjazdu niestety. Dostaniemy dużo expa. Właśnie, widzicie, jaki mamy level up teraz? Mamy teraz dużego levela i dostaliśmy się tutaj. I ja sobie tutaj save'nę. Save'nę sobie. A czy my możemy tu przejść jakoś? Ja wiem, że dało się. Nie chce mi się z wami bić, serio, koledzy.
O, ale challenge, challenge, challenge. Withered Bonnie, dobra. Rip Freddy. Ej, ale on jest mocny. Jest! Udało się! Mamy Bonniego. Dobra. Challenge mamy zrobiony. I w następnym odcinku wejdziemy sobie tutaj do tych jaskiń i będziemy chyba przechodzili tamtą minigierkę też. Ale przed tym musimy sobie jeszcze zrobić party. Zrobimy sobie party. Ją wywalamy, pomimo tego, że ma 10. level, weźmiemy sobie ją. Zamiast niego weźmiemy sobie go. Foxy'ego już nie możemy, ale przecież możemy tutaj. Freddy za Foxy'ego. Foxy jest dość gówniany, więc możemy tam Foxy'ego walnąć. O, to jest dobry pomysł. No i chyba Phantom Freddy'ego sobie odpuścimy, bo on jest... Tutaj jest dość dobry skład tak naprawdę, bo tak. Jeszcze może że to zmienimy, bo ona... Ej, właśnie, ona ma cupcake'i, ona ma cupcake'i, ona będzie nas leczyć, Withered Chica. On ma ABM. On ma Toxic i on ma Toxica. Dobra, to jest dobry skład. Zamiast tego, to jest moim zdaniem dobry skład. Balance on ma. No, Phantom Freddy jest tak naprawdę no słaby i chyba go nie będę brał, bo nie ma to zbytnio sensu. Nie mamy jeszcze Phantom Balloon Boya i z tego jeszcze ten. Ej, Withered Freddy, potem będzie jeszcze Withered Foxy. Marionetki nie udało nam się zdobyć. Niestety. Dobra, Don. Może być taki skład. Bardzo dobry skład moim zdaniem. Musiałbym ich jeszcze jedynie poekspić. Chipy już mamy ten, nie? Chipy mamy dość dobre. Dobra, więc ja sobie save'nę. Jak na razie to by było na tyle tego odcinka. Trzymajcie się. No i cześć, do następnego. A jeszcze przypominam, że najprawdopodobniej tych odcinków z FNAF Worlda nie będzie 5, tylko więcej, więc no. Cześć.